Dziś pokażę Ci piętnaście phrasal verbs z czasownikiem make, które naprawdę warto znać. Zacznijmy od rzeczy przyjemnych. Co powiecie na zdanie Mary and Jack were making out in the park? No i cóż oni tam wyprawiali w tym parku? Całowali się.
Hopefully it won't be long until we're all double dipping our fries and making out with each other. That's what my
Ale make out ma jeszcze jedno znaczenie. Spójrzcie na to zdanie. I couldn't make out what he was saying over the noise of the crowd. Z powodu hałasu nie mogłam zrozumieć, co on mówi. Następnym phrasal verb związanym z czasownikiem make jest make up. Oto przykład.
And I'm not making it up, it's absolutely true.
She made up a story about why she was late. Czyli co zrobiła z tą historyjką? Zmyśliła ją. To make up oznacza zmyślić. Kolejnym phrasal verb z czasownikiem make jest make do.
They make do with very little and are still able to educate their children just as well as we are and get them through to even the university level with a small amount of materials.
No to przykład. We don't have a proper oven, so we'll have to make do with the microwave. Nie mamy porządnego piekarnika, więc będziemy musieli poradzić sobie z mikrofalówką. To make do oznacza poradzić sobie z czymś, zadowolić się czymś mniej wystarczającym czy satysfakcjonującym. Słyszymy to wyrażenie bardzo często w kontekście braku zasobów lub narzędzi. Przejdźmy dalej. Kolejny phrasal verb, który warto zapamiętać, to make off.
And you need to watch your Post-it notes. I wasn't even gonna leave my coat because I was worried that he was gonna make off with my coat, so watch your stuff.
Przykładowe użycie. He made off with my wallet. Czyli co? Zwiał z moim portfelem. Ten phrasal oznacza uciekać lub wyjść z pośpiechu, zwykle nielegalnie zabierając coś ze sobą. Słyszymy to wyrażenie często w kontekście kradzieży lub nielegalnego opuszczenia miejsca. Kolejny phrasal verb to make away with something.
And they work in tandem to get to the cash that they're hoping to make away with.
Możecie odetchnąć z ulgą, bo jego znaczenie już znacie. Jest dokładnie takie samo jak make off, czyli zwiać z czymś. Przykład użycia? Proszę bardzo. The burglars made away with all their silverware. Następnie mamy make up for something. No to przykład. I'll make up for being late by bringing you a present. Make up for something oznacza zrekompensować coś komuś. Słyszymy to wyrażenie często w kontekście naprawiania błędów. Innym phrasal verb z czasownikiem make, często słyszanym w programach telewizyjnych, jest make over. Wiecie, mam na myśli te programy, w których ekipa odnawia czyjś dom w trzy dni albo funduje komuś totalną przemianę jego wizerunku.
Make over oznacza przeprojektować lub zmienić wygląd. Słyszymy to wyrażenie często w kontekście remontu lub metamorfozy. Przykładowe użycie? They made over the old house into a stylish modern home. Kolejnym phrasal verb, który warto znać, jest make something up to someone.
I'm sorry, I won't be able to read to you this evening. I'll make it up to you tomorrow.
Przykładowe użycie. Sorry I didn't come to your play. I'll make it up to you. Ten phrasal znaczy zrewanżować się komuś, w sensie zrekompensować coś komuś, kiedy go zawiedliśmy. Następny phrasal, który ma znaczenie zbliżone do poprzedniego, zawiera się w tym zdaniu. I've argued with my mom again. Now we'll have to make up. Czyli co? Znowu pokłóciłam się z mamą. Teraz będziemy musiały się pogodzić. No właśnie, to make up with somebody znaczy pogodzić się z kimś po kłótni.
The two friends apologize to each other and make up with a hug.
Teraz czas na phrasal verb z make, który jednocześnie jest idiomatycznym wyrażeniem. To make up your mind. Przykład? I'm still trying to make up my mind about what to do this weekend. Wciąż nie mogę się zdecydować, co robić w ten weekend. To make up your mind about something oznacza zdecydować się.
Everyone will say, oh, I'm totally open-minded. I, I, I always look at all the evidence before I make up my mind.
Co my tu jeszcze mamy? Zobaczcie. The new computers make for much greater productivity. Nowe komputery przyczyniają się do dużo większej produktywności. To make for something. Przyczyniać się do czegoś.
Can we make for a higher bar?
A pamiętacie ten phrasal z naszych poprzednich filmików? Many businesses are struggling hard to make a go of it. Wiele firm walczy o to, by odnieść sukces. To make a go of something, czy też to make a go of it, oznacza odnieść sukces, często w świecie biznesu. Kolejnym phrasalem z make na dziś jest to make after something. Cóż to może znaczyć? Spójrzcie na przykład. I made after the bus, but there was no way I could catch it. Pobiegłam za autobusem, ale nie miałam szans go złapać. To make after something oznacza puścić się w pogoń za czymś. Możemy na przykład make after a dog or a thief, czyli gonić za psem lub złodziejem. Spójrzcie jeszcze na ten przykład. What do you make of the current situation in the company? Czyli co myślisz o obecnej sytuacji w firmie? To make of oznacza sądzić coś, uważać coś na jakiś temat i służy do wyrażania opinii. So, what do you make of this video? And last but not least, I made towards the door, but he called me back. To make towards something oznacza udać się w kierunku czegoś. No to teraz ja will make towards the exit door, ale zanim się pożegnam, pozwólcie, że powtórzę Wam wszystkie phrasal verbs, o których dzisiaj mówiłam. To make out – całować się.
To make something up. Zmyślić coś. To make do. Zadowolić się czymś. To make off. Zwiać z czymś. To make away with something. Również zwiać z czymś. To make up for something. Zrekompensować coś. To make something over. Przemienić coś. To make something up to someone. Zrekompensować coś komuś. To make up with someone. Pogodzić się z kimś. To make up your mind. Decydować się. To make for something. Przyczynić się do czegoś. To make a go of it. Odnieść sukces. To make after something. Gonić coś. To make of something. Uważać coś na jakiś temat. To make towards somewhere. Udać się w kierunku czegoś. To wszystko na dziś. Dziękuję, że byliście tu ze mną i wytrwaliście do końca. Pamiętajcie, by zacząć używać phrasal verbs w waszych codziennych rozmowach, bo tak zapamiętacie je najlepiej. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jak zawsze, zostawcie swoje komentarze i zasubskrybujcie nasz kanał. See you next time!